Cześć, z tej strony Czarek. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tym, co zrobić i jak to zrobić, żeby być bardziej pewnym w jeździe na drodze. Co zrobić, żeby mieć większą pewność podczas poruszania się. Żeby być bardziej pewnym, musimy uświadomić sobie parę ważnych rzeczy, które mają miejsce, procesy, jakie zachodzą podczas poruszania się, czy to samochodem, czy motocyklem, czy rowerem w nas, tak, jako w ludziach. Jest takie powiedzenie, że największe efekty dają rzeczy, których nie widać. Więc dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o wzroku, tak? Nasze oczy nie są przystosowane do poruszania się, do funkcjonowania w dzisiejszym świecie z takim tempem, jakie mamy dzisiaj, tak? Biorąc pod uwagę długość i ile czasu jest Ziemia, a ile na niej jest człowiek, jest to błyskawiczny okres, tak, czasu. Biorąc pod uwagę to długość życia średnią każdego człowieka, jest to wieczność, tak? Praktycznie niezauważalny proces ewoluowania od pierwszego pojawienia się człowieka na Ziemi do dziś. Nasze oczy nie zdążyły przystosować się do prędkości, z jakimi się dzisiaj poruszamy, nie zdążyły przystosować się do tempa, jakim pędzi cały świat. Nasi przodkowie, którzy byli pierwsi, czy tam troszkę później na Ziemi, mieli przystosowane oczy do wypatrywania zwierzyny, do wypatrywania zagrożenia. Tak, skupiali swój wzrok w jednym punkcie, na jednej ofierze, żeby ją upolować, mieć co jeść i tak dalej. Do tego są nasze oczy jakby stworzone. Większość z Was pewnie słyszała takie pojęcia jak widzenie peryferyjne, widzenie kaskadowe czy fiksacja wzroku. Dzisiaj chciałbym Wam o tym powiedzieć. W wielkim skrócie, jak działa oko. Całe światło z zewnątrz, które wpada do oka na siatkówkę, jest przetwarzane przez mózg na obraz. Widzimy to, co widzimy, tak? Niestety nasze oko wyraźnie jest w stanie widzieć tylko wtedy, gdy światło pada bezpośrednio, czyli patrzymy się na coś wprost, tak? Skupiamy wzrok na czymś. Jest to tak zwany dołek. Gdy w ten dołek wpada światło, wtedy mamy wyraźny obraz. Co za tym idzie?
To jest właśnie odniesienie do widzenia peryferyjnego. Jak to sobie można uzmysłowić? No mianowicie na przykład tak, że nie wiem, czy jesteście teraz w domu, czy na podwórku, mniejsza o to. Załóżmy, że jesteście na podwórku. Macie przed sobą jakiś samochód. Spróbujcie, spójrzcie na samochód, przesuńcie swój wzrok o jedną szerokość auta w prawo, czy w lewo, czy w prawo i spróbujcie odczytać tablicę rejestracyjną tego samochodu. Da się to zrobić, ale trzeba to sobie wyćwiczyć. Jak to wyćwiczyć? Jak zapobiegać wpływu tego procesu na nas na drodze? Ćwiczyć możemy to na parę sposobów. Na przykład jednym znanym ze sposobów jest wybranie sobie jakiegoś punktu, na przykład niech to będzie drzewo, za oknem akurat drzewo. Spójrzcie na to drzewo, przesuńcie wzrokiem metr w prawo, metr do góry i świadomością spróbujcie zobaczyć, nie spoglądając na drzewo, patrząc na ten punkt, świadomością spróbujcie zobaczyć odcienie tego drzewa, spróbujcie zobaczyć jego kształt, spróbujcie zobaczyć, może ma różne kolory liści, cokolwiek. Niech, czy to będzie piłka. Spójrzcie na piłkę, przesuńcie swój wzrok trochę w prawo, trochę do góry i spróbujcie świadomie zobaczyć strukturę tej piłki, jak ona wygląda, nie spoglądając na nią. Drugim ćwiczeniem, które możecie zastosować we dwójkę, jest wstańcie naprzeciwko siebie, możecie wstać naprzeciwko siebie, patrzeć sobie w oczy, trzymając na przykład tą wspomnianą piłkę, nie odrywając od siebie wzroku, rzucając ją, wymieniając się po prostu rzutami, próbując łapać. W większości przypadków się Wam uda, nie zawsze, ale się Wam to powinno udawać. To są ćwiczenia. Kiedy się to objawia podczas jazdy samochodem, na przykład samochodem, i jak sobie z tym radzić? No na przykład tendencję do zapatrywania się w jeden punkt mamy, gdy jesteśmy zmęczeni. Początkujący kierowcy mają tendencję do zapatrywania się w jeden punkt. Pół biedy, gdy jest to gdzieś daleko na horyzoncie, tak? Wtedy wytrenowane widzenie peryferyjne pomaga nam dostrzegać wszystko, co jest bliżej przed maską, po poboczach, tak? I często możemy po prostu odpłynąć, tak? Zapatrujemy się w jeden punkt, dookoła wszystko nam się rozmazuje. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć, czy z zakrętu nie wyjeżdża nam jakiś samochód, ciągnik, dziecko na rowerze, cokolwiek.
Co zrobić, żeby nie poddać się temu procesowi? No, najprostszym rozwiązaniem jest po prostu skanowanie terenu. Patrzenie się od lewej strony do prawej, oczywiście w granicach, nie odwracać głowy, patrzeć do tyłu, tylko latać wzrokiem, nie utrzymywać wzroku w jednym punkcie. Kolejną rzeczą, która ma miejsce, procesem, który zachodzi w naszych oczach, jest tak zwane widzenie kaskadowe. Co to jest widzenie kaskadowe? Jak sobie ułatwić życie z tym procesem? Widzenie kaskadowe jest to coś takiego, gdy na przykład wybieramy sobie trzy punkty w swoim zasięgu wzroku. Jeden, drugi, trzeci i patrzymy na te punkty. Oko nasze nie jest w stanie zobaczyć tego, co jest pomiędzy. Jest to rozmazane, szybko przemyka, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co tam jest. Mamy trzy punkty, na które widzimy wyraźnie, tak jak wspominałem o prostopadłym padaniu światła. Widzimy wyraźnie to, co jest niestety pomiędzy, nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć. Dlaczego się tak dzieje? Pewnie dlatego, że nasz mózg wycina po prostu ten obraz, odcina nam zmysł wzroku, kiedy oczy się poruszają. Dlatego też należy rozglądać się łącznie z obracaniem głowy, nie tylko samymi oczami, i wybierać sobie punkty wzdłuż i wszerz. Najlepiej jest mieć około 3 punktów. Tu, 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 tak samo wzdłuż. Tu, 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 blisko, średnio i daleko. Wtedy niwelujemy praktycznie na ułamki sekund kolejny proces, który ma miejsce, czyli fiksacja wzroku. Co to jest fiksacja wzroku? Jak ułatwić sobie z tym? Co zrobić, żeby ułatwić sobie poruszanie się z tym procesem? Fiksacja wzroku jest to coś takiego, co przyciąga, nasz wzrok fiksuje się na czymś niepotrzebnym, teoretycznie. To, co kiedyś nam pomagało się rozwijać, dzieciom pomagała się rozwijać, czyli koordynacja wzrokowo-ruchowa, dzisiaj nam po prostu szkodzi. O co tu chodzi? Gdy dziecko widzi na przykład zabawkę, wyciąga po nią ręce. Widzi, reaguje.
Gdy my, jadąc, widzimy na przykład dziurę w drodze i się na nią patrzymy, prawie zawsze koncertowo w nią wjedziemy. Gdy dochodzi do jakiejś niebezpiecznej sytuacji na drodze, na przykład samochód jadący na przeciwnego pasa ruchu, coś się zadziało, zjeżdża na nas pas, to my zamiast szukać drogi ucieczki i skupić się na niej, patrzymy na ten samochód i najczęstszym odruchem jest po prostu wciśnięcie hamulca w podłogę. Fiksacja wzroku ma również miejsce, kiedy na przykład podjeżdżamy do skrzyżowania. Patrzymy się sobie w lewo, prawo, widzimy, że jest pusta przestrzeń, tak? Ale wyjeżdżamy, nagle słyszymy klakson, przed samą maską przecina nam motocykl na przykład. Co się zadziało? Ty byłeś uważny, uważna, tak? Patrzyłeś się, rozglądałeś, wszystko fajnie, ładnie. Ale gdy w naszym zasięgu wzroku nasz kierowcy mają tendencję do pomijania krawędzi szyb w samochodach. Mówię tu o słupkach, tak? <clears throat> Gdy zadziało się tak, że podczas patrzenia w lewo, w prawo motocykl akurat był w okolicy słupka lub w okolicy znaku drogowego lub w okolicy innego zaparkowanego pojazdu na poboczu, nasz wzrok po prostu go nie dostrzegł, tak? Mózg, tak jak mówiłem wcześniej, jest to bardzo skomplikowany komputer i przeskakując z widzeniem kaskadowym po punktach, dopisuje sobie resztę. Jeżeli tu było pusto, tu było pusto, to mózg sobie poskładał wszystko w całość, że i w innych obszarach też jest pusto. Co możemy zrobić? Jak możemy zniwelować, tak, ten wpływ fiksacji wzroku? Po pierwsze, jak poprzednio, skanujemy otoczenie. Patrzymy, przechodzimy płynnie oczami. W praktyce robi się to dużo, dużo szybciej, tak? Po drugie, patrząc na szybę, możemy wychylić głowę, tak? Wychylić się bardziej za ten słupek, zajrzeć, zobaczyć, skupić się na obszarach przy znakach, przy słupkach, z tą świadomością, że nasze oczy mogą nie zauważyć wszystkich szczegółów, tak? Kiedy jeszcze ma miejsce fiksacja wzroku? Gdy na przykład świeci słońce. Świeci słońce w szybę, ktoś ma brudną szybę, Ma rozmazane te światło. Nie zawsze może was dostrzec, czy pada deszcz, tak? Co robić w takim momencie? Podjeżdżamy do skrzyżowania lub jedziemy drogą nawet i z pierwszeństwem, ale widzimy, że z bocznej drogi zbliża się pojazd. Patrzmy po prostu w oczy kierowcy, który siedzi w tym samochodzie. On naturalnie, jeżeli was zobaczył, spojrzy w waszą stronę i jego wzrok zatrzyma się na jakiś krótki moment na was. Skupi się na was po prostu. Wtedy wiecie, że kierowca was zobaczył. Jeżeli kierowca innego pojazdu przeleci oczami, po prostu w ogóle na was nie zwróci uwagi, możecie przypuszczać, że mógł was nie zauważyć i może wyjechać na drogę, więc trzeba mieć tu też ten ograniczone zaufanie. Jeździć, jeździć, ćwiczyć i jeździć. Jeżeli będziecie jeździli coraz więcej, bardziej to kieruję do osób, które mają opory przed wsiądzięciem do samochodu. Naprawdę jedyne, co w was te opory pohamuje, zahamuje, jest praktyka. Jeździć, jeździć. Wtedy, gdy dojdziecie do pewnego momentu, gdzie większość czynności będziecie robili z automatu, wtedy będziecie mogli skupić się na rzeczach ważnych, tak? Dookoła samej jazdy, które występują i mają znaczący wpływ na bezpieczeństwo nasze i innych. Dzięki za dziś. Jeżeli się podobało, to zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Cześć.